Kolejny piękny dzień się zapowiada. Ja już robię serie rozgrzewkowe. Dzisiaj pora, żeby w tym lesie zrobić nogi. Nie wiem, czy to widać, ale tu się schował ślimak. Takie są właśnie tutaj warunki. Pierwsze ćwiczenie przysiad. To już druga seria. Taki sobie ciężar ustaliłem. Nie jest to jakoś bardzo dużo. No ale tu w lesie to się tak, jak już to powtarzałem, inaczej ćwiczy. Po pierwsze na ziemi, ta rurka dość gruba, na plecach specyficznie leży. No i tak, teoretycznie zielone to są piętnastki, a żółte dziesiątki, ale to bardziej chodzi o to, że są odlane z takiej ilości betonu. Natomiast jeszcze w środku, żeby to się nie rozpadło, no to są gwoździe takie dwudziestocentymetrowe. Także szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, ile to waży. Może jutro, jak będę robił klatę, to mam taką starą wagę, może coś tam mi się uda to chociaż trochę zważyć, tak z ciekawości. No to nie jest jakieś bardzo istotne, no. Bo to teoretycznie powinno ważyć około osiemdziesiąt kilogramów. Myślę, że no jest ponad dziewięć dych. Miesza z tym, nie zawsze musi być jakieś mega ciężkie. Ważne, żeby zrobić dobry trening. Także pierwsze przysiady, cztery serie. Przy okazji kontrola hodowli. czterdzieści osiem godzin minęło. Popadało trochę w nocy. Myślę, że już dzisiaj będzie jajecznica. Szkoda, żeby coś zjadło grzyby. W prywatnej hodowli ciąg dalszy. Tu już małe kureczki wyrastają. Także dam im kilka dni. Niech sobie podrosną. Zobaczcie, ile tutaj jest maluszków. Tu już nieco większe. No, tutaj coś trochę zjedzone, ale może jeszcze to zbiorę dzisiaj.
Tu już taki maluszek, o. Tu większy, tu. Tutaj w tym miejscu co roku wyrastają kurki. Jakieś pięćdziesiąt metrów od siłowni. Przysiady zrobione. Teraz przysiad na jednej nodze, w takiej łatwiejszej wersji, to znaczy z przytrzymaniem o łańcuch. Popadał deszcz w nocy. Rosa jeszcze wszędzie jest. Słońce wychodzi. Parno się robi. Znowu co zrobiłem? Cztery serie przysiadów. Jedną serię tych przysiadów na jednej nodze. Już cały jestem mokry. Dzisiaj trening nóg, jak zwykle u mnie bardzo prosty, bez filozofii. Ćwiczcie nogi. Tak jak wszystko, tak? Nie wolno odpuszczać żadnego elementu w ciele. Chociaż ja w sumie, co jest dziwne, dość często w swojej pracy spotykam się z tym, że przychodzą chłopaki i nie ćwiczą nóg, bo albo im się nie chce, albo mówią, że tam wystarczy chodzić na nogach i tak dalej, co oczywiście jest jakąś bzdurą. Trening nóg jest bardzo ważny. Czasem ktoś do mnie przychodzi i pyta się, jakie jest najlepsze ćwiczenie na biceps. To tak trochę przekornie mówię, że przysiady. Trzecie ćwiczenie. Spacer z hantlami po nierównym podłożu, <clears throat> bez odkładania nogi na środku. Takie stworzonka różne mi tu w treningu towarzyszą. Przysiad na boki. Bardzo dużo tutaj jest takich różnokolorowych jaszczurów. To jest akurat szara. Ucieka. Ale są różne, żółte, seledynowe, pomarańczowe. Uciekaj. Moim zdaniem jedno z najlepszych ćwiczeń, a naprawdę bardzo rzadko widzę, żeby ktokolwiek je robił.
Słoneczko już mocno świeci. Te duże brzozy na szczęście dają sporo cienia. Kończę pomału trening nóg. Zrobię sobie jeszcze wznosy nóg na koniec. Nie zapominajcie o treningu nóg.